Powiesz coś?
A już nagrywasz.
No już cały czas.
Kurwa, od minuty, ja pierdolę. Siemanko, witam na moim vlogu. I aktualnie jedziemy do Don Kasjo pomóc mu w przygotowaniach na walkę z Popkiem.
No.
Siema.
Tu jak coś masz szatnię, nie?
Dobra.
Co, masz teraz jakąś walkę?
W 11 luty albo 12, jakaś w sobotę.
11 luty? Aha. Co, z kimś, z jakimś walkiem?
To będę bronił tego pasa, to będzie Jakub Sosiński.
Aha. A, to Polak.
Jo, no bo to musi być Polak, bo to jest mistrz Polski.
A no tak, no.
To nie jest ten międzynarodowy.
Ile masz walk zawodowych?
Te 10.
10?
Tak, no.
Wszystkie wygrane?
Jedna porażka.
A, z kim?
Z tym Cielepaną ten finał, tam 100 tysięcy było, wiesz, w puli.
Aha.
Tam trochę przepierdoliłem, znaczy przesadziłem trochę z treningami i było problem się zregenerować.
No.
Więc tak.
A co, teraz jesteś cały czas w treningu, czy?
No teraz tydzień, nie? Dobry. Zacząłem, bo miałem w październiku
Mhm.
walkę. Wtedy byłem jeszcze w górach.
Aha.
2 tygodnie przerwy po górach i wróciłem, nie?
Aha. No ja też patrzę na... Ja zawsze patrzyłem. Dla mnie ważniejsze było, żeby wcześniej trening zacząć, niż wiesz, godzinę, nawet jak tam by, nie wiem, ktoś by mi powiedział, że tam jest kurwa nie wiadomo jaki trener, a bym miał jechać tam półtorej godziny, a tu bym miał pół godziny, to bym wybrał pół godziny.
Aha.
Bo by mi było szkoda czasu.
No. Ja raz jeździłem pociągiem Pendolino do Warszawy i nazad codziennie.
Tak?
Tak, bo ja tam sparowałem z Izu, Izu był, potem Szpilka.
No to wiesz, no to jeszcze spoko, nie?
No.
To tam coś ci to dało, nie?
Ale tak tylko robiłem tydzień, ale wtedy tam siedziałem w hotelu tydzień i wtedy jechałem na weekend nazad, nie?
No. 10 już boksowałeś?
Ta, no.
Spoko. Jak to w walce? Ciężko?
Znaczy, najgorsze jest te pierwsze 10 rund, nie?
No ile ty ważysz?
115, 100, 115, 200.
Tyle co Popek.
Ale teraz sobie zbijam, wiesz?
Tylko że ty wyższy jesteś trochę.
Ale mi się zdaje, że Popek jest kurwa, tutaj on mi sięga, bo raz on był w Kościerzynie w Browarze.
Ktoś tak pierdolił, ale nie no, on ma 1,82 m.
No?
No przecież na face to face.
No strasznie malutki jest, kurwa.
Na face to face widać u mnie, zobacz. Tu gdzieś mi sięga.
Aha.
Ja mam 1,89 m, 1,90 m, on ma 1,82 m, tak mi się wydaje.
No.
Ale ktoś mi też mówił, że może on się garbi, kurwa, jak idzie.
Bo kurczę, jak ja byłem w browarze, on też był, on szedł taki szeroki, nie? W prostokąt. No to już był tutaj, wiesz?
Tak?
Tak, no.
No to nie, no.
No ale ty już miałeś z nim face to face, nie?
Tak, no mi się wydaje, że tu, no.
No.
Także on...
No, coś takiego, nie? No czekaj. No nie wiem, troszeczkę kurwa to no.
Nie no, on musi mieć tu gdzieś, tu gdzieś tu, no. To może się garbi, bo ktoś mi ostatnio mówił, że kurwa, ty na bramkach staliśmy, on wchodził na koncert, to taki też dotąd mi, kurwa.
Może.
Ja mówię, no to może on tak wchodzi, kurwa.
Może, no.
Wiesz. Nie no, bo on ma 1,82 m. Dobra, dzisiaj odpękane. Jutro jeszcze chill up.
No właśnie, zawsze są fajne chillouty po walce, no.
Ale teraz też, jak kurwa, jak tam...
Wiesz, do walki i wtedy masz fajne takie chillo, taki wiesz.
Ja teraz właśnie się nie przetrenowałem, bo ile ja? 5 razy w tygodniu? To elegancko. Ale nie czuję potrzeby trenować teraz. Jak nie chlam i nie palę, to...
Tak właśnie wyglądał sparing z Don Kasjo, więc zapraszam do lajkowania, zostawiania suba i lecimy z kolejnym odcinkiem. Yo!